Ćpun ćpuna zawsze pozna. Zmieniałem kraje kilka razy, zawsze trafiam na ludzi, którzy coś biorą. Masakra. No i to nie jest jakiś fart ani zrządzenie losu, że wszechświat podsyła ci takie osoby. Po prostu tobie łatwiej jest nawiązać relacje z takimi ludźmi, bo z nieuzależnionymi no to możliwe, że gadka ci się już nie klei. Uzależnienie ma to do siebie, że posiada bardzo silny komponent społeczny i kiedy ćpasz albo chlejesz, no to instynktownie znajdujesz ludzi twojego pokroju. Łatwiej z nimi się dogadasz, podzielisz radości, a także problemy. I to właśnie stanowi jedną z poważniejszych przeszkód przy wychodzeniu z uzależnień, ponieważ zdrowienie z nałogu polega również na zmianie środowiska. I niestety nie wystarczy tylko nagle zmienić otoczenie, bo zaraz wychodzą na wierzch nasze deficyty w umiejętnościach społecznych. Na tym etapie kluczowa będzie akceptacja tej przejściowej samotności, wsparcie grup typu anonimowi narkomani albo jakieś grupy terapeutyczne i stopniowe przenikanie do zdrowej tkanki społeczeństwa. Pogody ducha.